Witam serdecznie. Dzisiaj przygotujemy taki ekspresowy, sezonowy deser. Będzie to rabarbar pod kruszonką. Zapraszam.
Na nasz deser potrzebować będziemy 6 łodyg rabarbaru, 20 g masła, jedno opakowanie cukru waniliowego, 45 g cukru, płaską łyżeczkę skrobi ziemniaczanej, 100 ml soku z pomarańczy, a na kruszonkę 150 g mąki pszennej, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 110 g zimnego masła, 90 g cukru.
No, to zabieramy się za robotę. Najpierw łodygi rabarbaru pokroimy w takie centymetrowe kawałeczki. Dobra. No, patelnię nagrzewamy. Na patelnię przekładamy masło i je sobie rozpuścimy. I zaraz na to wrzucimy rabarbar. Dobra, masełko nam się tutaj rozpuściło na patelni. Teraz przekładamy rabarbar. Ok. Dodajemy skrobię, cukier. Całość przemieszamy i smażymy to około 2 minutki. No i oczywiście nie może nam zabraknąć też tego cukru waniliowego. I razem się to musi smażyć. No, smażyliśmy ten rabarbar 2 minutki. Teraz wlewamy sok pomarańczowy. Całość przemieszamy i gotujemy to około 1 minuty, aż powstanie nam taki gęsty, zawieścisty syrop. Ten cały rabarbar tym syropem się okryje i ten etap będziemy mieli skończony. Wszystko się robi migiem. O, jak widać, gęstniał. O, super. Rabarbar tym syropem takim gęstym jest otulony. Minutkę potrzymać to jeszcze na patelni. No i tak przygotowany rabarbar ląduje teraz w naczyniu żaroodpornym do zapiekania. O, przełóżmy to wszystko dokładnie. Ok. Sobie rozprowadźmy.
Żeby taka płaska powierzchnia nam powstała. I teraz będziemy przygotowywać kruszonkę i ten rabarbar za chwilę tą kruszonką potraktujemy i do pieca. Piekarnik już nagrzewam do temperatury 190 stopni. No, zabieramy się za kruszonkę. To do miseczki wsypujemy mąkę, proszek do pieczenia, masło pokroimy w kostkę, o, taką kosteczkę przerzucimy tutaj sobie do tej miski. No i teraz tą mąkę, proszek i masło palcami tak rozcieramy, aż powstanie nam kruszonka. Raz, dwa. Teraz dodam cukier i jeszcze będę przez chwilę razem to ugniatał. O, fajna wyszła nam ta kruszoneczka. Większe, mniejsze kawałeczki. Teraz kruszonką sobie posypiemy nasz rabarbar. O, większe kawałeczki, mniejsze, fajnie takie. I tak przygotowany nasz rabarbar pod kruszonką ląduje w piekarniku 190 stopni, tak jak mówiłem, i na okres około 35-40 minut. Nasz deser to jest rabarbar pod kruszonką. Wyskoczył z piekarnika. Jest już u mnie na blacie. Jeszcze on tam pracuje, że tak powiem, pod tą kruszonką. Widać, jak bąble powietrza wychodzą spod spodu. Chwileczkę poczekamy, aż się troszeczkę tak zetnie, minimalnie ostygnie, ale jeszcze ciepłe. Podam sobie do miseczki z gałką lodów. Będzie genialne. Deser z rabarbaru pod kruszonką na talerzu z gałką lodów waniliowych. Kosztuje. Genialne. Słodkie, kwaśne, ale dobre. Do tego rozkosz. Przepychota. No kochani, wyszło pysznie, słodko, kolorowo, mało roboty. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.